Znak promocyjny, który Państwu proponujemy, który opowiada o Creative Tęczy, znak promujący Polskę za granicą, nie jest znakiem, który ma zastąpić godło czy flagę Polski. To jest zupełnie inna rzecz. Wszystkie państwa, które współcześnie posługują się znakami promocyjnymi, po to je tworzą, żeby opowiedzieć o swojej wizji na przyszłość. Opowiedzieć o sobie takimi, jakimi są w danym momencie i co są w stanie zaoferować światu. Znaki takie, które państwa posiadają tradycyjnie, jak swoje godło, jak flagi, są zawsze pewnym potwierdzeniem pochodzenia historycznego, skądś się wzięliśmy. Są bardzo heraldyczne, bardzo kostyczne, ale niewiele mówią o tym, co my chcemy w sensie swojej własnej wizji czy misji wykonać dla współczesnego świata. Stąd znak promocyjny Polski jest dopełnieniem istniejących już znaków, jakim jest flaga i godło, ale ma zupełnie inną funkcję. Ma mówić o nas Polakach coś więcej, mówić o tym, jakie znaczenie my mamy dla świata czy dla Europy teraz.